Siema, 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 z tej strony Wojtek, hodowca królików, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będą codzienne obowiązki u królików. Mam ze sobą latarkę. Przyszłem do królików właśnie teraz. Wczorajszy odcinek był późno, dzisiaj jest już wcześniej. Na pewno wcześniej niż wczoraj, ale już też na dworze jest ciemno. Jest godzina osiemnasta dokładnie, no ale miałem też swoje inne obowiązki. Lekcje online mam, więc nie mogłem wcześniej nagrać tego filmiku. Wczoraj wleciał filmik taki informacyjny i informacje o Q and A. Tam patrzyłem, to było trzy pytania od trzech osób, tylko po chyba po jedna miała pięć pytań, druga trzy, dru-, druga też trzy, tak jakoś. Więc możecie jeszcze zadawać do czwartku, bo w czwartek będzie Q and A. A my, ja przechodzę do dawania już jedzenia królikom. Samice nic nie robią, ale widno, widzę, to latarka nie będzie potrzebna. Przechodzimy do tej samicy. Zboża nie ma. Tej można jeszcze dać samicy, bo ta samica dopiero dwudziesty siódmy wykot, to ma jeszcze ponad tydzień czasu, więc można jej dać jeszcze więcej. Zobaczymy. Dobra, ta ma. Teraz ta szara nasza samiczka, która albo się okoci najprędzej, albo najpóźniej. Zobaczymy. Albo po środku. Damy jej ziemniaków pokrojonych. Tu widzę że dzisiaj, że coś się dzieje. Ta samica non stop gryzie. Tak, ta nic nie robi. Ta ma ziemniaki, widzę. Tej nie trzeba dać. Może jak dostanie ziemniaki, to nie będzie gryzła już. Tak, tu widzę dziurę lekko wygryzioną. Musiałbym... Może nie wygryzie więcej, ale zobaczymy. Bo to co to innego by było, jak nie samica. Nie wiem, zobaczymy. Jutro, jak będzie wygryzione, to znaczy, że samica. Bo ta nie ma nic. Ta też nie ma nic. Tu jest tylko deska na dole, bo to już wcześniejsza samica tam wygryzła, to wiem. Idziemy do naszego dzikiego samca. Teraz już nie takiego dzikiego, teraz takiego na jedzenie. Taki pulchny się zrobił. Ładny.
Odsuń się. Damy mu. Tak, no jedz tu od razu. Z tego. Masz. Tu samicy damy zboże tylko. I tamtej na dole białej też. A ten samiec pojadł już tam. Zjadł, widzę. Te ziemniaki wcześniejsze. Dobra, jest. Wodę mają, bo wczoraj im ponalewałem. No, teraz tobie damy. Są fajne, ciekawe pytania. Możecie jeszcze zadawać pod tym filmem. Pod tym filmem, bo film dopiero będzie w czwartek. Dokładnie Q and A. W czwartek będzie. Myślę, że wcześniej będzie. Po południu już. Właśnie. Więc pod tym filmem też jak będą pytania, to odpowiem na wszystkie pytania w czwartek. Jak będzie Q and A, dokładnie. Bo w czwartek będzie. Dobra, idziemy po zboże. Zostało jeszcze mi na rano. Ale rano tylko dam już tylko tym dwóm samcom, samicom nie daję tak często, bo to jest za często, żeby potem się nie otyły i coś młodym nie było. Tej wsypię tu na to zboża, co na to zje. Lepiej zjedzą. Tutaj też posypię zbożem. Wiedziałem, że zgaśnie mi światło, bo mam niski poziom. Przez to wziąłem latarkę. Widać. Może trochę lepiej. Powiedziałem, tu dałem zboże. Teraz tu. Damy jeszcze. Postawię tu, żeby było widać. Ja nabiorę i teraz widać. Samica odeszła.
Posypałem tu tym, wyciągam. No, podejdź. Po tej widać, gruba jest jak nie wiem, samiczka. Najbardziej mi się podoba. Coś w sobie ma takiego, że mi się podoba. Taką barwę też ma ładną. Teraz tej samicy jeszcze wsypiemy, tak jak mówiłem. Tak? Tej samicy. Albo ona ma. Kurde, muszę zobaczyć. No, stój. Nie ruszaj. A, ona ma, nie trzeba jej. No dobra. Tu wziąłem już wszystkim. Odniesiemy teraz. Teraz. Wiaderko. Tak jak powiedziałem. Wodę widzę, że mają. Wczoraj ponalewałem. Ta ma. Ta też ma. I ta też ma. Dostały. Wszystkie zajadają. Ten, ten tylko nie zajada. Widać? No, tamten też zajada. Dobra. Bierzemy, przystawiamy tu już króliki. Dobra. Tak się to teraz prezentuje. Jak są dwie klatki. Tu jedna, tu druga. Tak właśnie, więc możecie zadawać pytania pod tym filmem jeszcze. Odpowiem na wszystkie na Q and A, który będzie w czwartek. Tak jak mówiłem, konkurs na sto subskrypcji dalej jest. Jeszcze zostało wam dwa i pół tygodnia do końca roku. Jest dokładnie sześćdziesiąt trzy subskrypcje, więc może zdążycie jeszcze wbić. No, to tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, z suba z dzwoneczkiem i komentarz. I zapraszam do oglądania i do obejrzenia innych odcinków też. Więc siema.